Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś powiemy sobie o tym, że kolejna dawka czeka. Kolejna dawka antidotum oczywiście czeka na wasze ramionka. I mam nadzieję, że już je wystawiacie. Może będzie mogło wam kiedyś po- posłużyć jako taka trzecia ręka do pracy. Jeśli jesteście ciekawi, kiedy wam to wstrzykną wszystkim, to ja oczywiście serdecznie zapraszam. Drogie misie, wiecie jak ja zaczynam widzieć to antidotumowanie? Jak wiemy, zamówiliśmy za dużo antidotów. Antidotumów, antidotów, antidotumów. Wybierz dowolny. I nie za bardzo wiemy, co w ogóle mamy z nimi zrobić. I koniec końców, jak mówiłam, oddamy to dzieciom z Afryki. Bo tam praworządna Europa wysyła śmieci, które nie są e, jej po- potrzebne, czyli nie wiem, Boris Johnson. Jednak pieniądze wydane, w magazynach towar leży, zalegają tam jeszcze cieplutkie daweczki i zaraz się okaże, że będą w nas strzelać jak Indianie tymi strzałkami z trucizną usypiającą, tak robili. I tam idziesz sobie do sklepu i siedzi taka banda w krzakach i tak robi do ludzi. I wszyscy poszczepieni. I niby się z tego śmie- śmiejemy, no bo w sumie mnie osobiście to już zaczyna po prostu bawić. I najlepiej jak się przyzwyczaimy do tych wszystkich rad, jak Europa do konfliktu zbrojnego na Ukrainie. Bo co jak co, ale z łatwością przychodzi nam wykonywanie wszelkich rozkazów. Bo jakby było inaczej, to strajki odbywałyby się praktycznie codziennie. I to jeszcze każdy z innego powodu. A ja już dawno na ulicach Warszawy nie widziałam żadnych protestujących. Chyba ostatni byli rolnicy. A jakbyście szli gdzieś w miasto, to dajcie znać, idę z wami. I nie wiem, czy będziecie zadowoleni ze słów polityków, ale mają plan wy, wy, in, wyantidotumować całą populację. Bez dzieci oczywiście. Czajcie? Całą populację. I ja nie jestem jakimś foliarzem, żeby sprawa była jasna. Raczej bardziej jestem za wolnością. Wiecie, moje ciało, mój wybór. Ale posłuchajcie. Teraz po decyzji Europejskiej Agencji Leków E M A ruszamy ze, z antidotumami, czwartą dawką całej populacji. Poza dziećmi oczywiście, przekazał Adam Niedzielski. Minister zdrowia mówił też o tym, czy są plany przejścia na naukę zdalną przez uczniów. Nic takiego nie ma w planach. Nie ma tak naprawdę żadnych argumentów, które by mówiły, że restrykcje są potrzebne, stwierdził minister. Nie są potrzebne, kuźwa, restrykcje, nic nie jest potrzebne, ale wyantidotumować się musicie, bo nie mamy co z tym zrobić. Minister zdrowia zwrócił uwagę, że jesteśmy bardziej odporni z tytułu antidotumowania oraz z racji kontaktu z wirusem w czasie letniej fali. Dopuściliśmy już antidotumy dla grup w wieku sześćdziesiąt plus oraz osób z obniżoną odpornością. Teraz po decyzji E M A ruszamy z antidotumami, czwartą dawką całej populacji. Poza dziećmi oczywiście. Czemu to jest takie oczywiste? Przecież antidotumowali małe dzieci. Jak dodał, antidotumy należy kontynuować w ramach zaleceń, z którymi się spotykamy ze strony lekarzy i ekspertów z zakresu wakcynologii. Antidotumy mają to do siebie i widzimy to na poziomie badań naukowych, że uodparniają na okres dłuższy niż ten, który wiąże się z przejściem choroby.
I czekajcie, bo albo ja jestem jakaś głupia, jakaś otumaniona, albo wolniej przyswajam wiedzę, ale sam minister zdrowia w jednej wypowiedzi sobie przeczy.
Ale wie pan, że we Włoszech brakuje maseczek, a w Polsce na, <laughs> w internecie sprzedaje się je jako antywirusowe. Pomagają?
Ale, czy, ale nie wiem właśnie, czy też doustnie, czy na ręce.
Maseczkę już niech się pan nie wygłupia. Takie maseczki zakrywające, takie białe.
Nie pomagają. No one nie pomagają. One nie zabezpieczają przed wirusem. One nie zabezpieczają przed zachorowaniem. Dlatego Naprawdę nie pomagają.
Naprawdę nie pomagają? To po co ludzie je noszą?
Nie wiem. Kiedyś w Chinach i w całym świecie azjatyckim noszono je głównie z powodu smogu.
Bo skoro mówi, uwaga, cytuję: Minister zdrowia zwrócił uwagę, że jesteśmy bardziej odporni z tytułu antidotumowania oraz z racji kontaktu z wirusem w czasie letniej fali. To po kiego ciula każą nam się jeszcze antidotumować? Skoro nabywamy odporność, jest to udowodnione. To potwierdza minister zdrowia. Ja oczywiście wirusologiem nie jestem i raczej już chyba nigdy w swoim życiu nie będę. Prędzej zostanę premierem albo premierką, zależy kto nas ogląda. I nie moją sprawą jest to, czy się antidotumujecie, czy nie. I nie będę wam mówić, czy macie to robić, czy macie tego nie robić. I nie będę się zachowywać jak wielu aktorów czy celebrytów promujących lub nie promujących właśnie mm, antidotumów. I nie wiem, czy pamiętacie, ale mieli wprowadzić zakaz negatywnego promowania antidotumów. Bo tutaj twierdzą, że odnośnie antidotumów powinni wypowiadać się wyłącznie uczeni, wyłącznie medycy, którzy powiedzą wam prawdę i tylko prawdę. Ale z drugiej strony zawiało hipokryzją, bo na przykład aktorzy, piłkarze mogli się wypowiadać i mogli namawiać do antidotumowania wyłącznie dlatego, że dostali kasę z PiSu. Kasę z T V P, to są pieniądze na reklamę, na, pro, na promowanie wartości. I oni wszyscy zaczerpnęli te pieniądze łącznie z pazurą na czele, by promować coś, na czym się nie znają. No to osoba, która promuje coś, żeby tego nie brać i też się na tym nie zna, ma zostać ukarana. A z drugiej strony tak nie działa. Za to jeszcze płacą. Rząd płaci jeszcze takim mózgom, żeby klepały takie rzeczy. I podwójne standardy to niestety, ale standard w tym kraju. I ja tutaj wyskoczę z prośbą do ministra zdrowia i do całego rządu, do Europejskiej Agencji Leków na przykład też. Mogliby rzucić okiem, co się dzieje. Do wszystkich specjalistów, ministrów, rodziców, lekarzy. Czy możecie dać naszym dzieciom, dorosłym, osobom starszym łatwy, prosty sposób na dostanie się do psychiatry, na terapię, do psychologa? Ja nie wiem, ile jeszcze ludzi musi popełnić samobójstwo, wdać się w nałogi, znęcać się nad samym sobą i swoim ciałem, znęcać się nad rodziną, żeby ktoś to kuźwa w końcu zauważył. Nie wiem, ile jeszcze takich przypadków musimy mieć. Jak ja patrzę, jak młody człowiek, jeszcze taki niepracujący, jest dzieckiem D D A, czyli dziec- dorosłe dziecko alkoholika. I nie dość, że rodzic zapewnił mu traumy na start życiowy, masz z kilogram traum, to na terapię dzieciak czeka cały rok. Jak nie więcej. Zależy od miejscowości i regionu w Polsce. Mówię o terapii na kasę chorych, nie mówię o prywatnych terapiach.
I może ten człowiek się jakoś nie zabije, ale albo będzie powielał błędy rodziców, bo innego życia niestety nie zna, albo nie będzie odnosił żadnych sukcesów, bo nie ma krzty wiary w siebie. I zabija nasz rząd w ten sposób, no przez to, że psychiatria w Polsce jest odłożona na inny regał, całkiem inną półkę i tym się nikt nie przejmuje. Rok rocznie zabijają w ten sposób, nasz rząd zabija w ten sposób wiele dzieci, wiele dorosłych, wiele kobiet, wiele mężczyzn. Wielu mężczyzn, przepraszam. Tak, ludzie przez to umierają. I tu też nie chodzi o to, że oni ich zabijają fizycznie. Oni zabijają też w większości po prostu ich duszę. Człowiekowi się nie chce żyć, nie chce mu się pracować, nie ma siły zajmować się dziećmi. Zaczynają się depresje, choroby dwubiegunowe, borderline. Leci. Lawina, bez specjalistów. To są choroby śmiertelne. Ludzie się na to zabijają i nasz rząd z tym nie robi nic. Ale zaantidotumować cię piątą, dziesiątą czy piętnastą dawką, no to już się martwi, czy ci się kalendarz zgadza. Ale żeby się zapytać, kiedyś ty ostatnio był u psychiatry, czy korzystałeś kiedykolwiek z y, psychologa, z terapeuty? Czy masz w ogóle z kim w domu porozmawiać? Czy masz wsparcie w bliskich? W dupie to mają. Na jedno cię zaantidotumują, a zabiją cię na co innego. Taka jest prawda, moi drodzy. Także ja się z wami żegnam, bo się zirytowałam. Buziam. Pa.
If you leave her standing all alone at the altar, daddy's daughter gonna.